Zaraz po tym, jak założę fartuch, rękawiczki, kalosze i maseczkę, Anna powtarza sobie jak mantrę słowa może nie dziś, byle nie dziś. To jej zaklęcie, by jej pacjentem nie okazało się dziecko. Anna pracuje jako laborant sekcyjny. Najgorzej znosi sekcję dzieci. O tym, jak w Polsce postrzegamy temat śmierci, jakie są jej oblicza, porozmawiam z Magdą Mieśnik, współautorką książki Jesionka dla trupa. Witam cię, Magdo.
Dzień dobry.
Śmierć w Polsce nadal jest tematem tabu.
Myślę, że tak. Nasz kraj jest konserwatywny, katolicki i przez to ten temat rzeczywiście pozostaje w takiej sferze niedomówień i można powiedzieć, że tabu. My za życia bardzo mało o śmierci rozmawiamy, zwłaszcza z naszymi bliskimi. Raczej to jest właśnie przy okazji innych pogrzebów. Ktoś wspomni, a może bym został skremowany, ktoś inny mówi, że woli tradycyjny pochówek, ale tych rozmów jest wciąż za mało.
Tych rozmów jest wciąż za mało, ale zapewne, tak jak zaobserwowaliście, pracując nad swoją książką, podejście do Polaków, podejście Polaków do tematu śmierci jednak się zmienia przez te wszystkie lata.
Zmienia się i to podkreślają osoby pracujące w branży pogrzebowej. Stajemy się coraz bardziej otwarci na um, zmiany w pochówkach. Na pogrzebach zdarza się muzyka i to taka nawet weselna, disco polo. Coraz częściej decydujemy się na kremację, zwłaszcza w dużych miastach. To już jest prawie co drugi pochówek. Zmienia się także podejście do ubioru. Dawniej ubierano ludzi w ciemne stroje, mężczyzn w garnitury, kobiety w ciemne garsonki. Teraz już są coraz bardziej odważne stroje. Zdarzają się stroje wędkarza, myśliwego. Są chowani mężczyźni, którzy lubili motocykle w kaskach motocyklowych, także zdarzają się coraz odważniejsze pochówki.
Zdarza się, zdarzają się też sytuacje, kiedy w wyniku na przykład nieszczęśliwego wypadku, takie wypadki też opisujecie w swojej książce, to ciało nie nadaje się do pokazania rodzinie i tutaj ta branża przygotowania także ciała do, do pogrzebu również bardzo się rozwinęła. To także coraz popularniejsza forma takiego zadbania o bliskiego zmarłego po śmierci.
Tak, to też dotyczy głównie tych największych miast. Coraz częściej ludzie decydują się korzystać z pomocy tanatopraktyków, którzy wykonują makijaże pośmiertne, dokonują rekonstrukcji twarzy, na przykład gdy w wypadku samochodowym dochodzi do zmiażdżenia tkanek, uszkodzeń na twarzy, ran. Taka osoba potrafi tak zamaskować te ślady, że można później ciało pokazać rodzinie i rzeczywiście w odpowiednim oświetleniu te rany są prawie niewidoczne.
To bardzo ważny element dla bardzo wielu rodzin. Opisujecie mnóstwo historii. Przyznam szczerze, że kiedy czytałam niektóre z nich, miałam gęsią skórkę na całym ciele. Czy wy nie obawialiście się tego tematu? Bo przecież odwiedzaliście te wszystkie miejsca, widzieliście też sekcje zwłok i tak bezpośrednio stykaliście się z tym tematem śmierci.
Pisaliśmy tę książkę już jakiś czas temu, a nadal te obrazy, zapachy, nawet dotyk we mnie tkwiły. Ja gdy piszę, muszę to wszystko zobaczyć na własne oczy, muszę dotknąć, muszę powąchać, dzięki temu mogę to wszystko dokładnie e, opisać.
No to była najtrudniejsza książka, chyba dlatego, że, że, że śmierć dotknie każdego z nas, naszych bliskich, czego się najbardziej boimy i, i cały czas we mnie jest ten lęk, mimo że trochę dzięki tej książce oswoiłam się ze śmiercią, to ten lęk, lęk cały czas pozostaje i te obrazy mam cały czas w głowie.
Co było dla ciebie najbardziej wstrząsające przy zbieraniu tych wszystkich historii, które pojawiają się w Jesionce dla trupa?
Najtrudniejsza była praca w zakładzie pogrzebowym. Ja zatrudniłam się, zatrudniłam to może za, za dużo powiedziane, ale poszłam na taki <clears throat> kilka dni próbnych do zakładu pogrzebowego, podając się jako no, taką zwykłą osobę. Najtrudniejsze są śmierci dzieci. Kiedy małe dziecko trafia na stół, trzeba je umyć, ubrać, przygotować do pochówku. No to są naprawdę emocje, których nie potrafię wyrazić, a pracownicy zakładów pogrzebowych spotykają się z tym na co dzień. Naprawdę podziwiam osoby, które tam pracują, które są w stanie radzić sobie z tymi emocjami, potem wrócić do domu, do swoich własnych dzieci, no i spokojnie zasnąć. Ja tam opisuję taką historię dziewczynki, która zmarła razem z rodzicami i do zakładu pogrzebowego przyszedł jej mały brat z dziadkami. No, te emocje są tak ogromne. No, można sobie wyobrazić, jak ten chłopiec się zachowywał. On na koniec powiedział, tylko kierując słowa do swojej zmarłej siostry, nie będę się bawił twoimi zabawkami.
To jedna właśnie z tych bardzo wzruszających i trudnych historii. Takich historii jest mnóstwo, historii, które opisujecie, ale w tych wszystkich historiach jest jedna mimo wszystko pozytywna historia, bo opisujecie historię chłopaka, który zginął w wypadku. Jego rodzice zdecydowali się, żeby przekazać jego organy dla innych chorych osób. To taka śmierć, która daje innym szansę na życie. To to światełko w tunelu w tej całej historii.
Tak, na szczęście po kilka lat temu takim załamaniu, jeśli chodzi o transplantację i przekazywanie organów, teraz już ta sytuacja wygląda coraz lepiej. Coraz częściej ludzie decydują się na to, by w obliczu śmierci swojego, swojej bliskiej osoby przekazać te organy i uratować e, czasem nawet kilka innych żyć. Tutaj w tym przypadku to chyba były cztery czy pięć osób, które otrzymały e, organy tego chłopaka, który był młody, zdrowy i silny. Też mało kto wie, że, że nie, nie pobiera się organów od osób chyba powyżej czterdziestego czy czterdziestego piątego roku życia, więc ten e, okres, kiedy można to zrobić, jest naprawdę niewielki i, i naprawdę cieszę się, że coraz więcej ludzi się na to decyduje, no jednak w obliczu ogromnej straty.
Właśnie jak rozmawia się z tymi rodzinami, które decydują się na to, aby przekazać organy tych bliskich? To dla nich jest cały czas trauma i ciężki temat.
Na szczęście lekarze są do tego bardzo często przygotowani. Oni na co dzień przeprowadzają takie rozmowy. Są bardzo trudne, muszą wyczekać odpowiedni moment. Wiadomo, że nie można tego zrobić od razu, ale też z drugiej strony lekarze mają bardzo mało czasu, by organy nadawały się do pobrania, więc no, muszą wybrać odpowiedni moment, zrobić to bardzo, bardzo delikatnie i spokojnie. Czasem jest potrzebne kilka rozmów, czasem jest potrzebna obecność psychologa, ale na szczęście często się to udaje.
Ale najważniejsze, że można dać w ten sposób życie, czy przedłużyć życie innych osób. W swojej książce opisujecie także kremację. To jest taki proces, który jest coraz bardziej popularny w naszym kraju. Jak rozwija się ten biznes?
Na pewno najlepiej w dużych miastach. Teraz już kremacje to jest mniej więcej co drugi pochówek w Warszawie. W mniejszych miastach i na wsi jest, jest to jednak nadal cały czas ten tradycyjny pochówek. Tutaj muszę przytoczyć słowa jednego z największych przedsiębiorców pogrzebowych w Polsce, Witolda Skrzydlewskiego, który nam powiedział, że on nigdy w życiu nie chce zostać skremowany. Oczywiście go zapytaliśmy dlaczego. On powiedział, że mało kto wie, że po spaleniu ciała zostają jeszcze duże fragmenty kości, które potem trzeba w takim zwykłym metalowym młynku zmielić. I on nie chce zostać zmielony. Także jeżeli ktoś nie wie, jak to wygląda, to rzeczywiście może się na to zdecydować, ale są takie różne tajniki, które, które mogą do tego zniechęcić.
To oczywiście taka insajderska historia właśnie z tego biznesu kremacyjnego, ale przytaczacie także historie, w których wspominacie o tym, że często mówiono o tym, że jakieś ciała w krematoriach zostały zamienione. Z wieloma tego typu historiami się spotykaliście, że doszło do pewnych pomyłek.
Na szczęście nie, jednak ta branża jest bardzo sprofesjonalizowana i zakłady pogrzebowe, no między nimi jest bardzo duża konkurencja, więc muszą naprawdę dbać o to, żeby wszystko było w porządku. No, do tego dochodzi trauma rodzin, które gdyby coś takiego wyszło na jaw, no, no na pewno nie było to, by to przyjemne, więc są to jednostkowe przypadki, ale zdarza się, że w trumnie rodzina zobaczy inną osobę, no i wtedy trzeba szukać tego bliskiego, odnajdując całą trasę, śledzić, kto jeszcze został pochowany. No, zdarzają się takie dramatyczne historie, ale na szczęście bardzo rzadko.
O tych historiach także możecie Państwo przeczytać w Jesionce dla trupa. Poruszacie jeszcze jedno bardzo ważne zagadnienie – eutanazji. O ile śmierć jest tematem tabu w naszym kraju, to kwestia eutanazji może być już chyba gigantycznym tematem tabu.
Tak, na pewno, bo <clears throat> Polska na pewno nie jest przygotowana nawet chyba na dyskusję na ten temat. Zresztą nie odbywają się takie dyskusje właściwie, a jeśli już to bardzo rzadko. Ten temat dotyczy Szwajcarii. My opisaliśmy, jak działają tam kliniki. To nawet nie nazywa się eutanazja, tylko wspomagane samobójstwo, bo eutanazja tam jest zakazana. Jest dopuszczalne wspomagane samobójstwo, czyli ułatwienie komuś odebrania sobie życia. W ciągu ostatnich dziesięciu lat w tych klinikach odebrało sobie życie mniej niż dziesięciu Polaków. To są naprawdę jednostki, najwięcej jest Niemców i Brytyjczyków. Tam też jest inna kultura, inne podejście do, do wiary i prawdopodobnie z tego to wynika.
Czyż śmierć nie jest równie interesująca jak życie? Takie pytanie znajdziemy na końcu waszej książki. Gdybym teraz zadała Ci takie pytanie, śmier- czyż śmierć nie jest równie interesująca jak życie?
Jest bardzo interesujące, ale zawsze zapadły mi w głowę tutaj słowa grabarza, który powiedział, że dwadzieścia lat po śmierci z człowieka zostaje sztuczna szczęka, sprzączka od paska i gumowe podeszwy od butów. Po kobietach też rajstopy.
Na początku to potraktowałam tak lekko bardzo, ale potem zdałam sobie sprawę, że tym bardziej musimy zadbać o te relacje za życia. Z rodziną, z przyjaciółmi, żeby po nas zostało coś więcej niż ta sprzączka od paska.
I to jest ten bardzo ważny też przekaz, który płynie właśnie z waszej książki. Magda Mieśnik, współautorka książki Jesionka dla trupa, była gościem programu Newsroom. Jesionka dla trupa to książka, która pokazuje różne oblicza śmierci i tego, jak my, Polacy, podchodzimy do śmierci.